No i dobra, oglądajmy T E B Esport Pro. To jest drużyna w ogóle z uczelni, nie? To jest uczelni drużyna. T E B Opole, o ile wiem, oni się nazywali. I jak na razie tu trzy dwa wygrywają na Nuku. Są po stronie C T. Więc fajnie by było, gdyby udało im się coś ugrać. Rigon z fragiem, no Esas odpowiedział, Remi to samo, no i zostaje sam Charis. Czy ta Charisowi da się ugrać klacza na Rigona i na Podiego? No zobaczmy. Jednak, chociaż jest frag, zobaczmy. Ale szkoda, no wydaje mi się, że powinien poczekać, nie powinien wychylać, zdobył tego fraga, dać mu podłożyć i wtedy by wiedział dokładnie, gdzie jest zawodnik ENCE. A no tak, no to jest ten zespół, co reprezentował Polskę na tych y, mistrzostwach świata nieoficjalnych, no nie? No tak, no T E B Esport Pro. Ale Gunak, o co ci chodzi? Znowu przychodzisz, masz jakieś problemy. Ja nie wiem, ty jesteś pierdolnięty czy co? Phantom przegrywało, to też pisałeś, jak wygrywali, utkali, utkałeś p***. Teraz jak ja coś źle powiem, to k***a już i też powiedziałem, że nie pamiętam, tak, dokładnie, to znowu przypierasz. Ja widzę, że tam, nie wiem, czy stary ci podpowiada, czy matka siedzicie razem, czy jak. A jak stary ci się nie podoba moja transmisja, nie podoba ci się to, co mówię, to wypij stąd. A stary, nikt ci nie każe tutaj siedzieć, serio. A jak wygrywało, to cię nie było. No spoko, no to stary, powiem ci szczerze, że ciebie też już nie ma tutaj, o. I tyle. I możesz tutaj w ogóle nie siedzieć. Kurwa, trochę ścina tego streama, coś tutaj kurwa F P S-ów mało. No i retake, trzech na trzech, jest refrag od Esy, no i w klacz jeden na dwa. No i Rigon niestety nie udaje mu się zdobyć fraga. cztery trzy drużyna ENCE wygrywa. No nie, no wydaje mi się, że ten mecz powinien być, no, no wygrany przez drużynę ENCE. To jest typowy d***, który przychodzi. Jak ktoś przegrywa, no to wiadomo, że disband, wypierdaj, popłacisz komukolwiek, tak? Po co trzymać takich z... Jak wygrywa, to gościu mówi, że no już mnie nie ma, no. No bo nie było co oglądać, no jak... Kur... hit dla mnie to jest. No typowy, popro... typowa chorągiewa, no. Phantom grali, wygrali i mamy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent playoffy S E A Advance. Czemu nie ma czapki? Bo zgubiłem czapkę, nie wiem gdzie ona jest, wiesz? Czapka Timo. Ale Phantom tutaj to nie jest... Phantom gra dopiero w niedzielę ten turniej. Dzisiaj są dwie grupy. Grupa A i C chyba, o ile dobrze wiem. Playoffy na H L T V, tak. O ja p***, ale kiera i kur... mać. No ale wiadomo, że na tej mapie driftem to Rigon wjechał. Ale czemu ma być drabinka na H L T V? Widzowie, Open Quali. Czy Open Quali było kiedyś na H L T V? Na H L T V było Open Quali zazwyczaj, zazwyczaj od albo półfinałów, tak? Jako drugiego dnia, więc no tutaj masz Close Quali, to będzie na H L T V. Było do Majora, ale do Majora było też od jakiegoś czasu. No to są Open Quali, których no nie ma na H L T V. Są Close Quali na H L T V, widzowie.
Nie, no to widzowie, łatwy mecz, no. Chociaż Czary, nie wiem, sądzę jak to zaspał trochę. T E P to Polacy, tak, T E P to Polacy. Ja, ja nie, no wydaje mi się, że T E B Esport nie ma szans wygrać tego meczu. Nie mają szans, no. Nawet jakby to był wynik jakiś sześć pięć czy siedem pięć dla T E P, no to i tak ENCE raczej po stronie C T by ich roz... No, no nie, nie chcę mi się wierzyć, żeby oni mogli ugrać na ENCE, no. ENCE ostatnio nie, nie gra źle, naprawdę jest w formie. Po zmianie Igla, przede wszystkim po zmianie Igla, więc imo bez szans. Yogi zero siedem, o kurwa, rzeczywiście Yogi zero siedem, witamy. Jogisa, który ma po stronie C T zero siedem. Nie spodziewałem się tego. Trochę ta nazwa Pro nie na miejscu. No chyba trochę tak, no masz rację. Leak? Nie, tutaj nie ma żadnego leaku, bo to jest, widzowie... Każdy może to oglądać, nie? Macie wszystko na stronie. Na Betclic Summer. Nie, no to już G G jest, widzowie. No oni wygrali pistola, nie? Ten T P Esport pewnie. Chociaż my nie widzimy tego, ale raczej wygrali pistola, no i w... ostro. No Yogi zero zero osiem tam jest, tak? Kur- małe, że... A Yogis to nie jest snajper? Turemi, Charis, po, dwie snajperki po stronie C T na Nuku. Dawno nie widziałem takiego setupu. No ale Charis to już wy... A ten Charis to nie miał ósmego levelu fe, levelu Faceit? Coś takiego? Było dwa zero dla ENCE, okej. Ale nie pamiętam dokładnie. Tam jakiś, tam jakiś właśnie z tej drużyny miał tam dziewiąty czy tam ósmy level. Ale trzeba exitków. E, no tutaj, no mówię, no bez przyszłości. Jaki skład tęcza ma? Ch wie, stary. Nie wiem kto. Ale tam nie ma w Liquidpedii? Tam kto, jakie składy są? Czy zobaczymy tygryska kropka p l w Akademii Phantom? Ja nie wiem, stary, ja serio nie wiem, kto tam się dostał, kto się nie dostał. Tam jest ekipa, która odpowiada za to, za tą akademię i oni będą, oni wybierają ludzi, oni oglądają dema, więc jest tam trener, jest tam asystent trenera, dwóch asystentów nawet jest, więc oni tam sprawdzają, co się dzieje, widzowie. To to może nie on, Charis, tam był jakiś typ, nie pamiętam, no tam jakiś ziomek na pewno miał, chyba tam pisali ósmy level. To może nie Charis? No ale jest jak jest, widzowie, wiecie, no. Życie leci dalej, dziewięć trzy T E B Esport Pro. Może w pistol będzie ugrany. Cherby, właśnie, no podobny nick, Charis i Cherby. No, podobny nick, Cherby miał chyba, no. No jest, nie ma właśnie tego Cherbiego, nie ma Larmo, nie wiem, no zmieniony skład jest, szkoda. Nie wiesz, po co oni się zapisali? No stary, no no była szansa, każdy mógł się zapisać, był open quali, tak? Każdy mógł się zapisać do tego turnieju. Mm, jeśli Tam chyba wpła- wpłata nie było dwieście dolarów czy dwieście euro. Mm, ale dobrze wiem. Uhohoho! Eee, ku... Kolego! Tam ostro zawiało. Tak, Larmo to ten, co gra F B czasami, no. No, widzowie, i czy mamy... Czy jest San Marino, widzowie? Rzeczywiście, jest... O kurwa, nie to. I mamy San Marino u pana Jogisa.
Jest szansa, jest dziesiąty gol! Mamy historyczny wyczyn.
Nieprawdopodobne. Historyczny wynik. Ja nie mogę dać powa, stary. Tu jest, wiesz, tam samo się zmienia. Tu jestem, stary, na, wiesz, na YouTubach, na kasterce tam u chłopaków. Tu ja rączki mam tutaj, ja nic nie mogę zmieniać. Nie muszę nawet trzymać myszki. Tu A I steruje. I czy jest niestety frag, ale widzowie u Sznuka. I tak jest. Pan Jogis. Szkoda, kurwa, że jednak zdobył tego fraga. Mógł być trzynasty posterunek. Tutaj to kurwa były rygorystyczne zasady co do kamerek, no. No wylew jeszcze może być, no poleciała linia, zobaczcie od T P Esport, więc no tu kurwa taktyki są jakieś. Są jakieś taktyki. Kurwa, Nejdzik poleciał na Esa już za pięćdziesiąt obity tym nejdem. No i chuj, trzy razy rozbili linię, to chyba no nikt nie zszedł. No i G G już, po rundzie. Wszystko wiedzą. Ile dużo można awansować w play, w play-off S A? Nie wiem, dwadzieścia cztery chyba? Coś takiego? No już trzy na pięć. Już jest po ptokach, po ptokach. Więc ta drużyna T E B Esport raczej, no, będzie się witała z drabinką przegranych. I tam już B O trójkę będą grali. dwadzieścia cztery w Advance awansuje, no tak jak myślałem, no. No i widzowie, no mamy wylew, rzeczywiście, no niestety, druż... Jogis. <laughs> Typ strzela, typ strzela z draby Charlie, skasuje, Jezu, ale tu jest młyn. No dwanaście do trzech, no Ensu sobie na razie, no bawi się, bawi się z chłopakami. Przyjechała karetka po ja, jo, Jogisa, no i niestety, jest jak jest. Kiedy gra Emeritos? No niby o dziewiętnastej dzisiaj, widzowie. No mnie nie ma na meczu, bo tutaj sobie jesteśmy na meczykach w Open Quali. Chłopacy powinni dać radę, no mnie nie będzie, a i tak tam nie jestem potrzebny. Ja podobno tam w ogóle mówią, żebym się nie odzywał w meczu, bo ja tam robię największy chaos w Emeritos, więc no, wiecie, no, ja, człowiek jest tam niepotrzebny po prostu. No dwanaście trzy, no k***a, no niestety. No myślałem, że T E B zaskoczy, ale jednak, no jest jak jest.
A, ten, ten execute to taki chuj. No jedna osoba wychodzi, druga stoi, każdy się bejtuje, no to jest bez szans, no. No i trzynaście trzy drużyna ENCE wygrywa. Łatwy mecz, no i są w drabince wygranych. Jeden mecz ich dzieli od awansu do play-inów.